Siemano mordeczki, szlakiem Bawarii lecimy z kolejnym odcinkiem, w sumie pierwszym z serii o moich autach. Także witam Was z pokładu X5M z zimowej Norwegii, mroźnej, minus 30, śniegu po pas, także <laughs> dzieje się. No i też z tego powodu nie zacznę tak jak chciałem. Chciałem ruszyć z BMW, tak, bo jednak ich miałem najwięcej, najwięcej przerobiłem, najwięcej nagród, najwięcej razy wątroba mnie bolała po zlotach. <laughs> No ale nie przebiję się przez tą ścianę śniegu tymi klasykami w tej chwili, także będę troszeczkę improwizował i zaczniemy sobie od marki, w której się zakochałem jakiś czas temu. Jest to marka Porsche, też klasycznie, całkiem inna motoryzacja i zaczniemy sobie, myślę, że też grubo, bo 964 3.3 Turbo, także kultowy, kultowy model. Przy okazji pokażę Wam filmik, który nagrałem dla pewnego kolekcjonera z Polski, który był zainteresowany kupnem tego auta ode mnie. Ciekawe, czy zgadniecie, piszcie w komentarzach. No i co, oglądajcie do końca, bo tam też powiem Wam o kolejnym aucie, o kolejnym odcinku, mała zapowiedź. Także co, lecimy! Dobra, nagrywamy. Cześć Józef. Tak jak żeśmy rozmawiali, chciałem Ci przedstawić, zaprezentować 964. No i siebie przy okazji. Także tak to wygląda z zewnątrz. Może po kolei. No mam nadzieję, że ktoś Ci tam pomoże, <laughs> gdyby był problem z tłumaczeniem, bo nie wiem, czy bym umiał tak wszystko ładnie po angielsku to powiedzieć. No dobra, po kolei. 91 rok, 135 tysięcy przebiegu do tej pory. W moich rękach około 2-3 miesięcy. No tylko, że u mnie jest tak, że pomysły różne się rodzą i jakieś zmiany planów. Auto ogólnie no, dla mnie świetne, fajne i fajnie się nią jeździ, ale chcę coś innego, tak? Także po kolei. Odkąd je kupiłem, wymieniłem lampy z tyłu, także to wszystko jest nowe. Stare też mam w pudełeczku, także są. Końcówki były w chromie, polakierowaliśmy je na czarno. Ja nie wiem, czy to jest przyklejane, ale raczej tak. Raczej.
Felgi nie są to oryginalne speedliny, są to odpowiedniki RH o tych samych parametrach. Oponka Michelin. No całkiem opony są, no myślę, że śmiało można korzystać. Wymieniłem też te uszczeleczki, bo były dość słabe. I pomalowaliśmy przy okazji progi. No tak jak wspominałem, plan jest taki, żeby ją całą pomalować. Także jeżeli się nie sprzeda, myślę, no w ciągu 2 tygodni, bo już mam umówionego lakiernika, będę chciał ją całą pomalować, tak żeby była jak należy. No wiadomo, wtedy będzie inna cena. No ale lecimy dalej z zewnątrz. Przy okazji malowania są tutaj 3 wgniotki. Raczej ich nie uda mi się pokazać telefonem. Też to będzie wyciągnięte. Antenę. Będę chciał to zaspawać i zamalować. Bo nie podoba mi się. No był chyba telefon kiedyś, czy jakiś zestaw do tego, ale nie ma. Jeszcze jedna rzecz tutaj też w tym miejscu widać, że to było naprawiane. O, może teraz takie przejście. Widać, że to było naprawiane, ale nie był demontowany ten błotnik, także myślę, że to była jakaś tam lekka obcierka. Ktoś to po prostu poszpachlował i pomalował. No, jeszcze tu jest takie, to po ostatniej przejażdżce w góry. Niestety Norwegia, kamienie. Także ten element też jest słaby. Tarcze wymieniane były w Porsche chyba 2 czy rok temu, czyli 2020 albo 19 rok. Zawieszenie gwintowane Bilstein tak samo było wymieniane na nowe. Też jest na to faktura. Ogólnie jest duża książka, naprawdę wiele stron, serwisy, rachunki i tak dalej. Także ma bogatą, bogatą historię. Przyjechała ze Szwajcarii do Norwegii. Tu jeszcze ten spoiler, bo też mnie wiele osób pyta, w jakim jest stanie, także oceniam ten stan, myślę, że na dobry plus. Są takie naprawdę delikatne dziurki. Przerabiałem ten temat już w innych autach, w BMW. Też te spoilery, wiadomo, z biegiem czasu coś się z nimi dzieje, ale ten widać, że jest naprawdę w fajnym stanie. No i w sumie tak to z zewnątrz wygląda. Co jeszcze z takich, wiadomo, no tu jakieś delikatne odpryski, tutaj coś, tutaj Także tak jak wspominałem wcześniej, chciałbym ją całą polakierować. Tutaj pod maską. No, te amorki one słabo trzymają, ale są. Mam dwa na przód, dwa na tył kupiłem. Także też one są w zestawie. Tu też jest cały zestaw, kompresor, książka. Rozbierałem to, otwierałem, czyściłem, myłem. Lubię się tym bawić, także tutaj wszystko też nie widać, żeby była jakaś historia wypadkowa tego auta. Wszystko wygląda na oryginalne. Jakieś karteczki, wlepki i tak dalej. Wszystko jest. Też myślę, że podczas lakierowania no, te uszczelki, wszystko też bym dał nowe. Aha, tu jest ważna sprawa. Była szyba pęknięta, ja ją wymieniłem. I tutaj w tym miejscu i z drugiej strony widziałem, że coś było robione. Jakby delikatne burchelki, już coś tam się działo, także blacharsko jest to zrobione, ale jest tylko tak pomalowane, polakierowane sprayem. Po prostu nie robiliśmy tego tak, jak no, powinno być, bo i tak będzie malowane całe auto. Także blacharsko jest zrobione. Głośniki nowe, przód, tył. Tu też te skóry. Myślę, że są w fajnym stanie. Tu jest jedno przetarcie. I z drugiej strony w jednym miejscu tutaj jest takie coś. Z rzeczy, które jeszcze dołożyłem, to jest radyjko, Blaupunkt Bremen, <laughs> holder na telefon, no i kierownica oczywiście, tak, bo ta oryginalna mi się nie podobała, oczywiście jest w zestawie, także wszystko mam. Tu jest jeszcze taka skaza na fotelu. Z tyłu wiadomo, nikt nie jeździł, także tam nie ma się do czego przyczepić. Tutaj te skóry też. To wszystko naprawdę w fajnym stanie jest. Ktoś dbał o ten samochód, tak? Poprzedni właściciel też o niego dbał. I w środku no widać, że jest, no wygląda na te kilometry, które są. Aha, jeszcze tu jest takie przebarwienie. Mam nadzieję, że będzie widać. I w sumie to tyle ze środka. Co tu mogę więcej? Podsufitka jest fajna. Może tak zrobię. O. Szyberdach, wszystko działa. Tutaj też od butów wiadomo, nic nie jest powycierane, bo też ja na to zwracam uwagę, nie lubię, jak się wysiada. Aha, stopery też wymieniłem. Także stopery są nowe, fajnie trzymają.
Z tyłu motor tak samo, amorki słabo trzymają. Są dwa nowe, serwisowane, wszystko jest w Porsche. Tutaj nie wiem, czy to jest normalne, że to tak wisi, ale tak było. Na pewno będę chciał to przykleić, jak będzie proces malowania. Chyba z tego, co czytałem, to za 5 czy 10 tysięcy jest wymagany ten serwis na 20 tysięcy kilometrów. Także tam świece i nie wiem, co tam dalej jest, jeszcze się nie zagłębiałem w tym temacie. Na pewno, jeżeli ją pomaluję, odświeżę, to będę chciał też ten serwis zrobić i próbować po prostu w przyszłym roku wystawić ją, sprzedać. No, tak to wygląda. No. Małe autko, nie ma co za dużo tutaj opowiadać. W koło jeździ, pali. Nie możemy ją odpalić w sumie. Może będziesz chciał komuś pokazać, jak pracuje motor. Oczywiście świeci się airbag. Jeszcze tego nie zrobiłem, będę chciał to wyłączyć. Zaraz, bo chyba nam się muzyka nam się włączyła. Nie grzeje się, fajnie trzyma temperaturę. Mówię, jeździłem tutaj po Norwegii. Odkąd ją mam, no może 2-3 tysiące kilometrów zrobiłem. Także <laughs> ogólnie jestem zadowolony. Ja chyba nie pokażę stanu klocków, ale tak jak wspominałem, było to wymieniane. Tarcze klocki z przodu, nie wiem jak z tyłu, ale też zerknę na te papiery, ogólnie mogę też porobić zdjęcia, żeby było wszystko jasne. Nie jestem jakimś handlarzem, tylko no, chcę, żeby ktoś był zadowolony, tak? Jeszcze raz rundkę zrobię i myślę, że tyle. Cena 120 tysięcy euro. Auto zarejestrowane w Norwegii. Sprowadzając, to chyba są te same zasady co Unia Europejska.
Ale podejrzewam, że ty już lepiej wiesz, bo sprowadzasz auta z różnych części świata, także pewnie lepiej znasz przepisy niż ja. Mówię, nie jestem handlarzem, nie handluję tym, nie sprzedaję. Akurat pomysł się zmienił i chcę coś innego, nie? Także zapraszam, mam nadzieję, że wszystko, co mogłem, to opisałem. Gdyby coś było, byś miał jakieś pytania, zapraszam, postaram się odpowiedzieć. Tu jeszcze gdzieś tam czytałem, że ludzie zwracają, o troszkę piasku, trzeba to poodkurzać, że tam słabo to ta płyta, tak, pod tymi pedałami, ale tu jest akurat ok. No, tyle. Trzymaj się, pozdrawiam i życzę udanych zakupów. Niekoniecznie ode mnie, ale trzymaj tą kolekcję taką, jak masz, fajnie to wygląda. Jeszcze raz pozdrawiam, na razie, hej. Pożegnanie było z potencjalnym nabywcą. Niestety nie kupił ode mnie tego auta, kupił to ktoś inny. 964 została w sumie w Norwegii, w kraju, w którym ją ja kupiłem, także jest gdzieś w pobliżu, może kiedyś się spotkam na trasie. W międzyczasie, no nie kończymy tego filmu, chciałbym Wam jeszcze pokazać kilka zdjęć, które mam odnośnie 964 zaraz po zakupie, jak wyglądała, także no, auto w sumie, jakby to powiedzieć, z kilku metrów wyglądało bardzo ładnie, niestety no, lakier, tak jak słyszeliście na filmie, wymagał odnowy. Plan był, żeby ją pomalować, gdyby się nie sprzedała, no niestety wyszło inaczej. Widzieliście też gdzieś na przebitkach właśnie zmiany, których dokonałem, tak, czyli kierownica Momo, Prototipo. Myślę, że do kolejnego modelu Porsche, jaki mam, nie założyłbym tej, wybrałbym troszeczkę bardziej taką, jakby to powiedzieć, ten cały pierścień bardziej jest w stronę kierowcy i te ramiona są bardziej wygięte, także jest dużo więcej miejsca na nogi. Oczywiście cup holder, no bo kawka u mnie obowiązkowo. Ten magnes na telefon też fajnie mi się sprawdzał, jak najbardziej polecam. Także do tego też bym wrócił. No radio Blaupunkt Bremen moim zdaniem top of the top, jeżeli chodzi o klasyczne samochody i funkcjonalność i ogólnie wygląd, tak, pasuje mi wszędzie, naprawdę. Miałem już te radio w BMW, w Porsche, także wszędzie fajnie się sprawdza, wszystkie funkcje super działają i jest naprawdę wygodne. No, tutaj możecie zobaczyć dość fajne spotkanie, które utkwiło w mojej pamięci.
Dwie 964 na jednym obrazku, no jedna dość mocno przerobiona przez RWB i pana Akirę Nakai-sana, także bardzo miłe spotkanie, piękne auto, no mega sprawa, naprawdę te poszerzenia, to wszystko robi mega robotę, nawet tu w porównaniu do poszerzanej turbo no nie było polotu, także naprawdę super spotkanie i jakaś kolejna przygoda i może kiedyś, kurde, może kiedyś takie RWB stanęłoby u mnie w garażu. Na zakończenie wycieczka, która utkwiła mi w pamięci, czyli wyprawa na drogę Trola. Mega polecam, jeżeli ktoś wybiera się do Norwegii, to jest obowiązkowe. Trzeba tu przyjechać, zobaczyć, przejechać tą trasę, jak widzicie, no <laughs> mega, mega doświadczenie, mega wrażenia, tak, a na samym końcu czeka taka niespodzianka. Przy okazji drogi Trola pojechaliśmy dalej w stronę Geiranger, także też bardzo fajne i kultowe miejsce. Niestety tu nie mam za dużo zdjęć, jedynie nagrywki czy jakieś filmy, tak, już ze szczytu samej trasy, no i obowiązkowo ze stacji benzynowej. 964 nie jest jakąś taką wielką pijaczką, <laughs> ale ma apetyt, tak? Ma apetyt jednak na te paliwo, no ale odpłaca się, tak? Odpłaca się tą jazdą i tymi wrażeniami. No i na zakończenie obydwa auta razem, mówię obydwa, bo widzimy 964 w tle, a na przodzie bohatera kolejnego odcinka, czyli zostajemy w klimacie turbo z Alpiną B10 Biturbo. Zapraszam do oglądania, widzimy się niebawem. Hej, cześć!